Ona jedna dostrzegała w durnym świecie tym jakiś ład. Własną piersią wykarmiała, oczy mlekiem zalewała. Wychowała jak umiała, a gdy wyszedł już człek na świat, wziął swój los w ręce dwie i nie w głowie mu było, że nie ma jak u mamy ciepły piec, cichy kąt, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, robi błąd. Nie ma jak u mamy cichy kąt, ciepły piec, nie ma jak u mamy, kto nie wierzy, jego rzecz. La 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 la.